W dzisiejszym odcinku otchłań będzie nas pożerać cały czas do góry. Jest ze mną Palion Bzyk, cześć, cześć, cześć,
Halo!
Dzień dobry.
gramy o 1000 zł, które stawia Paweł, jak zwykle, tak jest, subskrybujcie kanał.
No jak to? Wy też, halo.
<laughs> Nie, my nie, dobra, postawimy. Subskrybujcie kanał, łapeczka, zaczynamy. Kurde,
Zaczęło się.
O, działa.
odpaliłeś to już, dobra, dobra.
Dobra. O, ja cię kręcę, zaczynamy.
Dobra, mam was gdzieś, ja już gram, ja już gram. Ej, nie mogę jeszcze, kurde, nie da się.
Tak, gramy, gramy, gramy.
Dobra, dobra.
Co się nie da?
To jest walka.
A, za 5 sekund, za 5 sekund, dobra, przygotujcie się.
Macie jakieś, aha, ej, macie jakieś tipy? Bo ja pierwszy raz tu jestem, a wy już drugi. Macie jakiś tip?
Dobra, więc powiem w ten sposób. Tutaj piszę na dole,
O!
O,
masz
Wojt.
działa.
napisane, gdzie jest ten Void, gdzie on się
Wojt!
Wojt!
podnosi.
Wojt!
Wojt!
Teraz tak,
Wojt się podnosi!
Wojt!
generalnie, Dawidzie, jest taka sprawa, że musimy zebrać jak najwięcej bloków.
Nie, ja się boję. Stres.
Po prostu zbieramy bloki i jedzenie.
Okej.
Ale nie podpowiadaj, nie podpowiadaj.
No co nie podpowiadaj?
To jest walka o 1000 złotych.
A, w sumie.
Jak mi nie chce pomóc? Wy już drugi raz tu grać, to jest nieuczciwość.
Dobra, ej, ale się nie spychamy, dobra? Bez spychania. Ja tutaj stawiam crafting może, co? Czy nie?
O kurde, ale jesteś przyjemny.
Daj mi crafting, daj mi
Ale
Tu, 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 tu,
crafting.
jesteś przyjemny i serdeczny.
tu, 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 tu.
Daj mi crafting.
Ale jesteś przyjemny i serdeczny, dzięki za crafting.
Tutaj crafting. Ja nawet, wiesz co zrobię? Nawet zrobię tutaj, patrzcie, jakieś piękne tutaj narzędzia wszystkie potrzebowe.
Daj mi crafting.
No jest tutaj crafting postawiony!
Ale jesteś pięknym przyjacielem.
To bardzo milusie.
Ja jestem przepięknym przyjacielem. Dobra, ja wiesz co to...
Ale z niego jest piękny przyjaciel. Tam jest skrzynka!
O, dzięki za 20 jabłek.
Kurde, wziął tą skrzynkę. 20 jabłek było w środku, chłopiec ustawiony.
20 jabłek było. No. No haha.
Palion, posuń, no nie, co palion, no kurde!
A, przycisk zrobiłem!
Złodzieju walony!
Czemu ja zrobiłem przycisk? Ja nie rozumiem.
Kurczaczki.
Kurde, jaki złodziej najgorszy, nie?
Potrzebne. Wow, wow, no przestań mi brać
Kurczaczki, chciałem wam pomóc.
Pomóc!
mojego kobla!
To ja go biorę, ja tu byłem pierwszy, no każdy tego kobla będzie brać, no.
Kobla mi bierzesz mojego!
Tak, tak, niszczymy ten domek, rozruba.
Dobra, gdzie tu jest ten ziomek? Ja go gdzieś widziałem.
O, spawn point. <laughs>
Dobra.
Co?
Spawn point.
Aha, spawn point.
Spawn point.
Też mam, no to jest niepotrzebne.
Pompuj, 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 pompuj.
To jak się zginie, to jest koniec, nie możesz zginąć w
Łóżko.
Tak, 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 no nie można zginąć, bo
ogóle.
Kurde.
wtedy będzie koniec gry. Więc tu trzeba być mega ostrożnym.
Kurde, no. Dobra.
Racja, racja, zgadzam się.
O!
Ja robię lepszego place'a.
O!
Ja robię place'a, o którym wy byście nawet nie pomyśleli.
Dziś! Tyś! Dobra, patrzcie, co zrobiłem. Siema, dzięki za żelazo, dzięki pożyteczność, dobra, Do tego, od golema.
Skąd miałeś żelazo?
<laughs> Wiesz co, ja...
No jaki? Ale kasztaniarz!
Jaki złodziej, ale złodziej, nie?
A, jest siła, jest
No.
Ale
siła!
Jesteś najgorszy.
złodziej, dobra, oszust, oszust, oszust.
Nie no, czemu? No co, znowu oszust? Dobra, oddam wam to żelazo, tylko czekajcie, najpierw
Oszust, dobra. No, bardzo
Nie
rzucę na Voida.
dobrze, dawaj całe.
no, nie no, oszust, oszust.
<laughs> Dawaj całe żelazo. <laughs> Dawaj całe żelazo,
<laughs>
O nie!
albo wylatujesz i nie bierzesz udziału.
Dobra, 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 już, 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 chodźcie tutaj, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
<laughs> Nie no, zostaw sobie to, synek.
Brat. Nie no, co ty?
Tylko uważajcie, uważajcie na dziurę, ja tu dziurę robię.
Nie możesz się tak bzyku, przecież ty kurde ten teges, no nie możesz tak robić.
Nie, nie wpadnij, nie...
Gdzie tu jest jakiś cave? Tu nie ma cave'a.
Ej, uważajcie.
Ale po co ci cave? Ej, dobrze ja rozumiem, że po prostu musimy mieć jak największą ilość bloków?
Ta.
Ta, znaczy, no bardzo się przydają, duża ilość bloków się przydaje.
<laughs>
Czekajcie, ja tu jestem, tak na spokojnie lecę.
No to ja już jestem ustawiony.
Ej, uważajcie na dziurę w środku, tam gdzie był, jest taka dziura, uważajcie, żebyście do niej nie wpadli, bo zginiecie, bo ja
Dobra.
Spoko, spoko, spoko. A ty wpadłeś i zginąłeś, tak?
na sam koniec.
Nie.
Nie, nie, ja lecę sobie właśnie na dół, patrzę.
Kurde.
Ale on ma już żelazo, mi się to nie podoba.
Ale spokojnie, ja i tak go nie zużyłem.
Palion, uspokój się. Musimy, Paweł, współpracować, żeby go pokonać, bo on jest teraz
Ja
Ty, tu już jest
silniejszy.
lecę, ja chcę zobaczyć, czy ten Void faktycznie działa.
ej, na 20 kratce już jest.
No ja właśnie, ja schodzę na dół, ja schodzę na dół.
Ale czemu wy schodzicie? Ale to już nie ma szans na diamenty w takim razie, nie?
Też schodzę.
No nie ma, nie ma, nie ma, na pewno nie. Czekaj, ja patrzę, gdzie jest ten Void.
Diamenty już poszły.
Ej, aha, dobra, dobra.
O, dobra, widzę tego Voida! O nie, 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 nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze. O, ja cię kręcę.
Ej, czemu to jest jakaś dziura na środku?
Ej.
Czemu to jest jakaś dziura?
O, auć.
Marek, czemu ty jakąś dziurę zrobiłeś?
O, ja nie Pokaż, pokaż, pokaż.
No co ty odwalasz?
Ej, uważajcie, uważaj, uważaj. Ej, Dawid, tu jest ten, tu jest Void na dole, pa.
Serio?
Gdzie?
No, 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 zobacz, spójrz
Na 20 czy
<laughs> Nie, ja tam nie idę, czekaj, pokaż to.
Spójrz się. Nie, ale spójrz, ale tylko sobie spójrz, pana Pawła, widzisz, patrz, tu jest Wojt, to jest wuj, ja to widzę Wojta.
Ja nie widzę, wiesz, mi się nie renderuje aż tak na daleko, ale kurde, ja tam nie idę nawet.
O, o nie, czekaj, to ci zaraz pokażę. O nie.
Nie, ja tam nie idę, człowieku, daj mi spokój.
Ja nie mogę, widzę, przepraszam, skupiłem się, ja nic nie widzę.
Daj mi spokój!
Ja cię kręcę,
Dobra.
Daj mi spokój.
daj mi spokój, daj mi spokój.
<laughs>
A, Wojt się podnosi.
Daj mi spokój.
Ja cię kręcę, to jest niemożliwe.
Daj mi spokój!
Ja myślałem, że to nie
Dobra.
Daj mi spokój.
działa, ale to faktycznie działa. Dobra, jest gorzej niż mi się wydaje.
Ej, gdzie jest Wojt?
Ej, jest taka dziura, uważajcie.
50. kratka, dobra, jeszcze mam czas. Ja jeszcze mam
Przy
Błagam was,
czas.
spawn poincie.
kurde. Po co wy w ogóle, po co wy tam
O,
Czemu nic nie widzę?
złozicie na dół? Czemu wy zeszliście na dół?
nie.
Ja chciałem żelazo, dobra, wiecie co, mam gdzieś żelazo, to jest nieopłacalny biznes w ogóle.
Ja idę jednak wyżej. Wiesz co jest opłacalnym biznesem?
<laughs>
Łopata, dawajcie, zrobię wam po żelaznej łopacie i niszczymy dirta.
O, to dobra, możesz nam zrobić,
No ja mam
Tak, widzicie?
dziękuję.
łopatę, ja już działam.
Jest teraz oszustem na świecie, nie? Jak ja taki koleżeński jestem dla wszystkich, że to miły.
Dobra, kolego, ale czemu nam robisz łopaty? Będziesz miał w tym jakiś interes, pewnie na końcu nam powiesz, czy mamy skoczyć.
Mogę, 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 mogę.
Tak, tak, ja. Wszędzie Dawid zauważył, wszędzie interesu szukasz, ty nie wierzysz mi, nie wierzysz mi tutaj na słowo.
Nie wierzę.
Łapcie tutaj dwie łopaty.
Mogę łopatę?
Ja zrzuciłem dwie łopatki.
Dzięki.
Dawajcie, dawajcie, kopiemy dirta, bo jest nam potrzebny bardzo, tak naprawdę.
<laughs> Masz palion jedno, masz palion.
Czekaj, chlebka zrobię.
Palion, dałem ci łopatę, weź se tam.
Ja w sumie nie szybciej będzie kopać drewno?
Dziękuję.
Tak się zastanawiam.
No ja drewno wykopałem, ja mam 400
Czy...
Też, no ale drewna już nie ma.
drewna.
Ile?
No 400 drewna mam. No bo ja...
No.
Nie, no to jest nie fair już.
No co nie fair, ale wy żeście siedzieli w cave'ie, mogliście znaleźć diamenty.
Według... Szczerze? <laughs>
Wiesz, ja mam bloków stack razem. <chuckles>
<laughs>
No to nieźle, to Paweł tutaj wygrywasz chyba.
To niezły.
No chyba Paweł tutaj winka zaraz rzuci.
Chyba mamy zwycięzcę.
Dobra, mamy czas, no i tam kurde gadasz głupoty.
Ej, czekaj, czekaj, czekajcie, chwila, musimy tutaj pogadać, porozmawiać musimy, bo to 1000 złotych jest, 1000 złotych jest na szali, to nie są byle pieniążki, tutaj trzeba naprawdę współpraca.
Pogadajmy, no pogadajmy. No to już jest dużo. Który odcinek już jest do tego tysiaka?
Ej, to jest, no nie wiem, ja póki co to jestem ciągle na minus, nie?
O.
Nie wiem, czy ja w ogóle kiedykolwiek wygrałem.
<laughs> Ja też, ja tutaj zaraz z torbami mnie puści Paweł, jak tak dalej pójdzie.
Hop.
<laughs>
Hop.
Ja muszę tutaj naprawdę się skupić.
Ja to już kredyt biorę, żeby te odcinki nagrywać dla was, widzowie.
No, do mnie już komornik dzwoni, no mówię.
A wy nawet nie zostawiacie suba!
<laughs>
A wy nie zostawiacie suba, widzowie, a tu komornik...
<laughs>
Komornik już dzwoni.
<laughs>
Współczuję waszym rodzicom.
O nie, dobra, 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 lecimy, ale ja mam, spokojnie, spokojnie, mam dużo drewna, ja tutaj wykopałem tyle drewna.
Wy jeszcze macie dach nad głową, co to się stało?
No.
Marek, jakim cudem ty jeszcze masz dach nad głową?
Nie mam pojęcia, Paweł!
Powinni cię wywalić.
Nie wiem, co się dzieje.
Gdybym był twoim tatą, nie byłbyś już moim synem.
Nie!
<laughs>
Dobra, co wy robicie?
Ej, co tu robi Enderman? Ej, czemu ktoś jest w cave'ie? Co się odwala?
Nie, ja nie jestem w cave'ie. A wiesz dlaczego?
Dobra, nie wiem, Paweł jest w cave'ie, Paweł jest w cave'ie.
Nie ma mnie w cave'ie.
Nie, ale wiesz co się stało? Nie, wiesz co się stało? Ten Enderman był w cave'ie i pod niego się, skończył się bloczek.
Ty, bo ej, dzieje się!
Aha!
To
I
Ej, dobra,
się podnosi.
dlatego.
ej, dobra, 45 blok, dobra, ile jeszcze?
No, czekaj. Ej, no właśnie, na którym my jesteśmy? Bo ja się boję, że to wiesz, że nas stary ciachnie kompletnie tutaj.
No nie wiem, no.
53. Mamy malutko czasu.
Ej, my jesteśmy na 60, mamy 20 bloków jeszcze, kurde. Fuck!
Dobra, to spokojnie.
Jak kopię tego dirta!
Ej, czekajcie, dawajcie!
<laughs>
<laughs> Cicho, co cię bawi?
Ej, ratujemy tego, ratujemy wieśniaka jakiegoś. Dawajcie, uratujemy wieśniaka. Ja
A
Mnie to nie interesuje jakiś wieśniak, kopię
chcę uratować.
co to jest,
dirta.
Nie, ja muszę wieśniaka uratować.
kurde, ten?
Ja go muszę uratować.
Nie ma opcji.
Kopię dirta.
Czekajcie, jak go uratować, jak go uratować? Wieśniak, chodź tu! Wojt się pod tobą tutaj podnosi, musimy cię uratować!
Kurde, jeszcze 10 bloków, jeszcze 10 bloków i będzie przypał.
Ja nie mogę. Dobra,
Jeszcze 10 bloków i będzie
Wieśniak!
zbieram drewno, drewno jest najbardziej opłacalne.
przypał. No ba.
Wieśniak, chodź tu, chodź tu, wieśniaczek, wieśniaczek, chodź, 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 chodź.
<laughs>
Jest, dobra, czekajcie, proszę, pomóż, pomóż, wieśniaczek, wieśniaczek, wieśniaczek.
My tutaj próbujemy wygrać grę, a Marek Ratuję
Chodź tu. O,
O,
od wieśniaka.
Wieśniaczek!
Marek traci czas.
Wskakuj, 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 wieśniaczek do tego!
<laughs>
Jak ja tracę czas, ja pomagam wieśniaczkowi! Nie, dawaj, dawaj, dawaj do mnie, dawaj do mnie!
Błagam cię. Komu ty chcesz zaimponować?
Jest! Dobra, mam wieśniaczka!
Dobrze, widzowie, nas to nie interesuje, co robi Marek, to jest
Dobra, dawaj, dawaj, dawajcie. Ej, pomóżcie
<laughs> Komu ty
dziwne.
mi, czekajcie, jak uratować wieśniaka?
chcesz, Marek, komu ty chcesz zaimponować?
Jak uratować wieśniaka? Chwila, pomyślmy. Półpłytką? Cyk, mogę półpłytką wyjść i będzie dobrze, jak zrobię półpłytkę.
<laughs> Marek, nie trać czasu, Marek.
Nie, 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 to nie jest strata czasu, to jest uratowanie pięknego wieśniaka.
Tak, ty, bo zaraz będzie na naszym tym.
Czekaj, czekaj, nie, nie, nie uda mi się.
Ej, co ile sekund to się podnosi?
O nie, o nie, o nie, nie uda mi się.
Ej, to szybko leci.
Nie wiem, ale ja jestem na dachu już, ja już siedzę u góry.
Ale ja myślę, może minecart? Nie, nie dam rady. Przepraszam cię, wieśniaku, gdzie ty jesteś? Co?
Ja kopię.
Ja już mam z was bekę.
Jak tutaj? Aha, widzę Dave'a, jak się ustawił.
Mnie nic nie interesuje, ja kopię.
Ej, ja się boję. Paweł, ty wiesz, że to...
Ja tu robię fortecę, ja tu robię fortecę.
Gdzie on jest?
Ile tego jest?
<laughs> Tutaj.
No.
A.
<laughs> Dobra. Panowie, i 58 blok, ej, uważajcie!
Ja tutaj skaczę.
Jasny gwint!
Ej!
Czekaj, czekaj, uważaj, uważaj!
Jasny gwint! Szybciej!
Ej! Ej, jest to już, to jest to już, to jest to już, jest to już, jest to.
Szybko, ej, buduj się, buduj się, buduj się. Ej, ja cię, Boże, jak spadło. Boże, jak spadło tutaj ten.
Ale było blisko, Jezu.
O kurde.
Ja cię kręcę, dobra, ale bliziutko.
Ja walę.
Dobra, mam dużo bloków. Powinno starczyć.
Chodźcie, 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 chłopaki.
Dużo mam bloków.
Ale, o ja cię nie mogę, dobra, gdzie wy jesteście?
No, co robimy? <laughs> Dobra, nie wpuszczamy tutaj Marka, nie wpuszczamy tutaj Marka.
O, tu jest jeszcze.
Nie, dajcie mi, puśćcie mnie.
Nie wpuszczamy, nie wpuszczamy. Nie ma takiej opcji.
Marek, no nie wolno! No nie bij mnie, co ty,
Nie, nie można bić do 60. O nie, patrzcie, jak usunęło to.
Ale to wygląda!
O kurde.
Dobra, ale nie bijemy się, nie bijemy się, błagam.
O kurde, co tu się dzieje?
Oj, błagam, błagam, nie bijemy.
Dobra, chwila.
Dobra, nie bijemy się.
Hop, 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 hop.
Ej, postawcie sobie tego, postawcie sobie bloki, bo wam liście zaraz spadną.
Hop, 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 hop.
Ja nie mogę, jak to wygląda.
Bop, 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 bop.
Nie, jaka wysepka, biedne wieśnioki. Nie.
<laughs> Ej, dawaj, Paweł, Paweł, mam pomysł, Paweł!
Dobra, tu już będzie czas.
Dawaj, to wszystko zamurowywuję, bo nie będzie mógł tu wejść.
No.
Nie, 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 <laughs> nie, nie ma opcji.
Nie no, on będzie budował. Nie, zmarnujemy bloki, to nie będzie ciężko tak zrobić.
Ja mogę się zbudować. Ja tu patrzę tylko ten i ja cię kręcę, jak to wygląda. Tam jest szkło?
On nie wszedłby, jakbyśmy do
Nie.
Myk.
CS zabudowali, nie mamy tyle bloków.
Czekaj, ja muszę stworzyć sobie
O nie, o nie, o nie.
No patrz, no hop. No patrz.
przedmioty.
Nie, no nie róbcie mi tego, błagam, coś ty robisz?
No on nie wejdzie, on nie wejdzie, Paweł, on
Przedmioty.
Nie, ja wejdę, ja wejdę, ja
nie wejdzie.
<laughs>
wejdę, patrz, zrobię coś takiego.
On nie będzie miał, on nie ma wiadra z wodą.
Dobra, ja mam to gdzieś, jesteście takie kolegi.
No patrz, Paweł, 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 dawaj, Paweł, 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 no patrz tu, tu, tu.
Jesteście takie kolegi. Ta, na pewno.
Dawaj.
No mówię ci.
Nie, ja wiem, co wy chcecie zrobić. O, nie ma opcji, nie ma opcji.
Kurde, nie dogonimy go, kurde, Paweł, za późno.
No jaki fart!
Dobra, dobra, ale ja wam dam, ja wam dam, ja wam dam, ja wam dam.
Za późno.
Co oni chcieli zrobić? Ej, ale wiecie co? Na 80 tutaj mamy spawn point, jakbyśmy teraz zginęli, to jeszcze byśmy się zrespili, ale
<laughs>
Ale nie ale to jest
jak jest...
Nie można, nie można, nie można
koniec. Jak zginiesz, to jest
Po
zginąć.
koniec.
80, tak, to jest koniec, 1000 zł przepada. Mnie zastanawia jedna rzecz, jak my mamy niby te 1000 zł wygrać?
Jak my mamy to zweryfikować? Jak mamy zweryfikować, jak ktoś wygrał?
W sensie, nie, jak mamy rozstrzygnąć, kto spadnie?
No.
No bo dobra, ale nie zrzucamy się, Paweł, bo ja coś czuję, Paweł, ja coś czuję, że ty nas...
No kto pierwszy spadnie, na końcu zrobimy walkę po prostu. Nie, na samym końcu, jak już będziemy na samej górze i będzie ten.
Dobra.
No Marek,
Dobra, dobra, dobra.
To robimy walkę, ustalimy.
jakiemu to kurde, nie mogę.
No co, no ja się boję, to ty masz zaufanie do Paliona, ja nie mam, ja już tyle odcinków z nim nagrałem, że już koniec.
Jak widać, ja też nie mam.
<laughs>
<laughs>
To test przyjaźni, słuchaj, test przyjaźni jest na ostatnim poziomie u mnie. Naprawdę, to nie ma szans, nie ma szans. Ja chcę jak najdalej od tego człowieka być. <laughs> Po tym, co ten chłop robi.
Ej, no co tak wysoko, co wy tak wysoko idziecie?
Ale my i tak zrobimy, ale panowie, po pierwsze, nie możemy się teraz
Dobra, stop, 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 ej, spokojnie.
<laughs>
rzucać, a po drugie my i tak zrobimy arenę, spokojnie.
A, ta arenę. No Paweł, co się tak wysoko budujesz, co? Co to ma być? Ty miałeś...
No.
No, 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 tak kurde w poziom chmur.
Ej, no jak się budujecie wszyscy, jak się wszyscy budują?
To jest chyba test komu...
Dobra, uwaga, spawn point się kończy.
Dawajcie na sam zwyż. Który to jest poziom?
Koniec spawn pointa. O nie, no respawn.
No respawn.
PvP!
Można się bić, no, można się Bić, można się bić.
PvP!
Enablet, kurde, dobra.
No chyba, że robimy od teraz PvP.
Nie, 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 to jest za mocne.
Ja palę.
Nie, nie,
No dobra, to zrobimy arenę w takim razie.
bo Dawid dostanie na dziurę teraz. A w ogóle Wojt się szybciej podnosi.
Ja? Chyba ty.
No ty, ale bo jesteś bliżej Pawła, Paweł by cię naklepał i ma high granda.
<laughs> High grounda.
<laughs> Fortnite!
High granda.
Fortnite!
<laughs> Ty, na którym poziomie jest koniec?
Ale co wy się tak szybko budujecie?
Na którym poziomie jest koniec tego?
256.
200... No właśnie, coś tak, tak?
O Boże, ile my będziemy czekać do tego, chociaż to teraz szybko.
Ale nie, to teraz szybciej leci, teraz patrz, widzicie? Szybko to leci teraz.
Dobra, idziemy na 200 i robimy arenę.
Dobra, nie no na 220 dawaj, bo to będzie, wiesz, więcej czasu.
Dobra. Ja walę! Kurde, jak wysoko.
Dawajcie, dawajcie na 220.
Ale ja jestem najgorszy w PvP. Czemu zawsze w PvP się bawimy?
Ale nie, w ogóle to trzeba rozstrzygnąć jakoś inaczej, bo co mamy? Jak trzy, mamy, bo...
No w trzech się bijemy od razu.
Ale naraz to się sfokusuje na jednego ziomeczka, jeden
No
Na
ziomeczek
trudno, no.
Marka, na Marka.
dostanie na dziurę, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, takie będzie, tak to się skończy.
<laughs>
Więc ja mam...
Dobra, jestem na 200, jestem na 200. Ej, czemu jest tak ciemno? Aha, dobra, bo jest noc.
No bo jest noc. Co,
Dobra,
Jestem na
mamy dać dzień?
Palion, nie buduj się.
200, okej. Dobra, robimy tutaj arenę, panowie.
Dobra.
Nie, wyżej, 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 wyżej.
Drewnianą, nie, tu.
Nie, no nie wyżej, już nie ma sensu.
Za daleko, to przecież 100 blok z tych jeszcze.
No, no, dobra.
Robimy arenkę, nie jakąś...
A już na 200?
Kurde, nic, ale tutaj nic nie widać. Dobra, ułatwię nam robotę, ułatwię nam
No bo się ciemno robi i słońce zachodzi.
Dać dzień, dać dzień?
robotę. Nie, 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 nie ma cheatów. Już cheater chciał, kurde, komendę odpalać.
Nie, ci...
A, no.
Nie wiem, no bo łatwiej będzie wszystko widać będzie wtedy.
Tak, tak, no wiadomo cheaterze, no wiadomo, wiadomo.
No, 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 to, jo, jo. A potem...
Kurde, cheater.
<chuckles>
Nie mogę, nie mogę z wami, naprawdę. Ja żaden cheater nie jestem, ja tylko chciałem pomóc.
Widzowie zawsze mają rację, widzowie wiedzą, jak jest.
Tarara, ta, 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 tarara.
Tak, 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 jasne, jasne.
Pyk.
Ja wiedzą jak jest.
Co taka arena z...
Dobra, to co, może jakiś mały piknik, co? Widzę, te kurde, coś już...
O, tak, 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 dobra. Tak, tak.
No co ty robisz? Czemu ty to z dirta robisz? Ty psujesz wszystko.
O, to czekajcie, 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 może test przyjaźni, uwaga, uwaga, czekajcie, nie ruszajcie się.
Nie ma testu przyjaźni, nie ma testu.
Uwaga. O, nie rób, nie rób, nie rób, błagam cię, bo
<laughs>
<laughs>
się przestraszyłem, nie róbcie tego, błagam, patrzcie, test przyjaźni, ups, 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 o, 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 a, nie, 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 no właśnie wiedziałem, ale ty jesteś, nie no dobra, Paweł, jeszcze raz tak zrobisz, nie?
A!
Się boję, to jest takie ryzyko, no już nie
No nie rób żadnych dziur, <chuckles> bo mnie
No właśnie, nie rób dziur.
będę,
stresujesz.
No weź, nie ma czegoś takiego już.
Ej, dobra! Ej, wiecie, kiedy będzie odliczanie? Jak będzie to, jak będzie już Wojt na 180, zaczynamy się bić.
No, kiedy? No. 200.
To jest o, wtedy rozpoczyna się PvP.
Nie, nie, nie.
No tak, robimy to.
Jak PvP się zaczyna.
Wtedy jest PvP.
Jak?
Wiesz, że za drzewko posadził, kurde ty. Jeszcze dom zbuduję zaraz, kurde, dawaj jakąś zagrodę jeszcze dla psa.
Tak, to wypada, to siano postawione.
<laughs>
Wieśnioczek. Dawajcie wiochę tutaj robimy, mi tutaj zostało parę bloków z wioski, patrzcie.
<laughs>
To jakiś domek.
Taki o domek. Jaki domek? No nie no, super, ale jestem ochroniony teraz przed zombiakami, dzięki wielkie.
<laughs>
To jest fajne.
Dobra, nie ma, to jest oszustwo.
Na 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 na.
Który poziom jeszcze raz? 180 który?
Kurde, Paweł przecież go by się teraz dał odrzucić.
180 po prostu. 180 i nawalamy się od razu.
O nie. Nie, nie.
180, dobra.
Nie ma zmiłuj. Nie ma zmiłuj.
Ale teraz jeszcze nie można, tak?
Dobra, dobra.
Nie, no teraz nie.
Dobra, dobra, no to jeszcze...
Panowie, ja idę do domu.
Nie, teraz nie. No, no ja też idę do domu.
Nie, ale ten domek jest zbyt OP.
No zamknij drzwi.
Nie, nie ma tego domku.
Chodźcie do domu. Chodźcie do domu.
Dawaj, ty też, Dawid. O, dobra, pięknie.
Jesteśmy w domu.
No, ale jesteśmy teraz chronieni.
Kurde, ale ten dom... Ej, ten dom, ej, ale podczas PvP nie ma wejścia do domu, bo to jest oszustwo.
No co, jak nie ma wejścia do domu? Ale przecież jak ty wejdziesz do domu, to umierasz, patrz, przecież ty możesz wyjść z tej strony.
No, oszustwo! Jak umierasz? No jak umierasz? A możesz zrobić
Przecież to jest śmierć.
No.
tak i tak. I tu wyjść.
Nie, no to jest śmierć, kurde.
Ale chwila, ale można zejść z tej platformy, czy nie można zejść z platformy?
No nie no, bijemy się na tej platformie.
Nie, no jak ty chcesz nie zejść?
No dobra.
Jak ty chcesz nie zejść, geniuszu? Na co ty chcesz zejść?
No na przykład patrz, o, na przykład patrz, nie, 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 tutaj i wskakujesz, robisz tu cyk, takiego flipa tutaj z tej strony.
Na Wojda? Tak, flipa, flipa, flipa.
I... No patrz, patrz, czekaj, czekaj, patrz, nie, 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 cyk.
Robimy panowie, panowie parkour, panowie.
Pan test przyjaźni jeden z najgorszych, nie rób tego, nie rób tego.
Nie, ja nie, ja się, nie, ja nie. Jaki typ.
Ale spocone ręce mam.
Ej, patrz na to, patrz na to, patrz na to, Dawid.
Nie, ja tego nie robię.
Nie! No spadaj, zniszczysz to!
<laughs>
Jezus, ale mam spocone ręce, stary, jak tam byłem.
No ja też mam tak, nie wiem dlaczego, to jest tak stresujące.
Ej, dawajcie, każdy z was, Bzyku, dawaj teraz ty.
Ej,
Nie, ja tam
To
nie ma opcji.
nie idę, ja tego nie robię, ja tego nie,
jest tak proste.
Ja się
To jest
nie.
boję, ja się boję.
banalne, dawaj.
Nie, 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 nie.
To jest banalne.
Dobra, dobra,
Dawajcie,
Nie ma opcji, nie ma
czekaj, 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 czekaj.
dawajcie.
opcji, nie ma opcji.
No dawaj, to jest banalne.
Nie ma opcji, nie ma opcji.
No i wróć, Bzyk, teraz ty.
Nie mogę.
Dawaj.
Nie, ja tam nie wejdę, ja mam lepszy pomysł.
Nie, musisz skoczyć, musisz skoczyć, musisz skoczyć. Dawid, musisz tutaj wskoczyć. Ale ja mam spoconą łapę, ja nie
No. Ja
Ja tam nie
mogę.
też.
idę, ja to wolę.
Ej, ej, wiesz czego ja się boję? Widzisz, to są tak, ja nie przeskoczę tego, to się wydaje, że to jest najprostszy skok, to ja na to nie wskoczę. Mi tak serce bije teraz, błagam.
Ej, bo 10 bloków do bicia się, nie bijemy się już teraz.
O, o! Nie, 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 czekaj.
Nie, no nie.
Ej, dobra, nie, czekajcie, jedna sprawa, patrzcie, obstawiamy, patrz, Paweł,
Jakie mamy
Ej, a
spójrz tutaj.
spocone ręce, Bzyku.
da się zrobić tak? A da się zrobić tak, że jak będziesz spadać, to tam się nie da jakoś podbudować od dołu?
Nie, nie, Paweł, czekaj, czekaj, patrz, właśnie robimy coś takiego, chodźcie tutaj wszyscy, patrzcie, jest tutaj, widzicie to?
Nie da się.
Robimy coś takiego, taki challenge, wskakujemy tutaj i musimy tutaj zbudować dirta pod sobą.
Ja nie mogę, nie.
Nie, nie,
Robimy to, ja to robię, ja to robię teraz, ja to
Nie, nie, nie,
nie,
robię.
nie.
nie, nie.
Dawajcie, patrzcie, ja to robię, dobra, trudno, ja się nie chcę bić, ja się nie chcę bić, ja to robię, czekajcie,
Nie, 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 nie. Co za typ.
Patrz, patrz, on zginie, on zginie, on zginie, debil, debil!
ja robię to, patrzcie, patrzcie na to, patrzcie. Uwaga, uwaga. No udało mi się, udało mi się, jo!
A, nie! Nie, co ty robisz, kurde?
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
O, co ty robisz?
180!
O ty kurde, to co za typ? Jak znienacka to zrobić, co złodziej walony.
Aaaa!
Nie, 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 co ja zrobiłem? O nie, jestem gałganem.
Wy się nie biliście.
Ja chciałem tak dobrze zbudować, nie.
180 chłop.
Co za typ, kurde, jakby czekał specjalnie, jaki
O nie.
To ja przecież, czemu wy się nie biliście?
Co za oszust.
180,
Bo ja
Nie.
180.
zapomniałem w ogóle o tym, ja o tym zapomniałem.
Szczerze, ale ja tak chciałem spróbować, to czy mi się uda.
Ja na to czekałem. Ja na to czekałem.
Ja zapomniałem o tym totalnie.
Ale to było super, ej, to było super.
Ja nie mogę.
To mi się mega podobało.
Ale kurde, miało być bardziej widowiskowe.
No nic, no.
Myślę, że będziecie się wszyscy nawalać.
No bo chłopie, Marek zlazł na dół, ty żeś mnie od pleców zaczął bić, kurde, na idealnym 180, no.
Ale ja nie wiem, bo ja już zapomniałem o tym, że się bijemy na 180.
Ja też zapomniałem, ja też, no. Ja tam chciałem skoczyć do Marka, kurde, a ten
No.
Ale fajne to było, fajne to było.
typ mnie zepchnął prawie, no nie mogę.
Panowie, to było siaka, jak wy mogliście nie walczyć?
<clears throat> No nie wiem, no nie wiem, no.
Nie.
Nie, ale to chodzi o to, żeby poddymić.
Marek wolał zrobić coś takiego, zamiast wygrać tysiaka.
Ale wiesz, ale dobra, ale zrób coś takiego, patrz, zrób coś takiego, pa.
To jest banalne.
Bo... No i zrób, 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 no i teraz.
Elo.
No dobra, no gratulacje, ale dobra, ale wyobraź sobie, że masz presję, 1000 złotych, zaraz Wojt cię podnosi, zrób to sam, dobra, teraz ty, Teraz ty robisz coś takiego.
<laughs> Ale ja nie mam bloku żadnego.
No to łap, łap, łap bloka.
<laughs> Dobra, co ja mam zrobić?
Game of Survival.
Co ja mam zrobić? Mam survival, mam survival.
Znaczy chodzi o to, żebyś skoczył i żebyś pod sobą blok postawił, że, ale musisz...
O, widzowie, coś najlepsze, to chowam. <laughs>
No nie, ale o ty...
No ale co, no skoczyłem, no dałem radę.
Ajajajajaj, no. Ale nie, bo za nisko, za nisko, za nisko.
Co za nisko, co za nisko, no jest.
Dobra, no widzowie, kończymy odcinek. Ej, gdzie jest ten Wojt?
Dobra.
Ej,
No on jest...
Nie, nie ma, zniknął, jak już się ktoś zginie, to już
zakończył się.
Tutaj,
chyba koniec.
A, faktycznie, dobra,
on już się nie podnosi,
No.
trzymajcie się widzowie, łapki,
on był tutaj.
Subskrybujcie kanał.
Trzymajcie się.
no, na razie.
Siemano.
Pa, pa.